Mam dla ciebie propozycję walki. Walczymy jeden versus jeden, ja z jedną związaną ręką, lewą. Jest całkowicie wyłączona lewa ręka z gry. Napierdalam tylko i wyłącznie prawą ręką ciebie. Jeżeli przegram, no to dostanę wpis od ciebie honorowo. Ale jeżeli ja wygram z jedną ręką, bo to jest nie fair, e, no to wtedy zostajesz moją dziwką na jeden miesiąc. Czy zgadzasz się na ten układ? Możemy się walić na Prime, możemy się walić na Fame, możemy się walić, gdzie chcesz. Po prostu ja mam jedną rękę, ty masz dwie ręce. Jeżeli przegrasz, zostajesz moją dziwką. Na miesiąc, tylko na miesiąc. Nitro.
Dobra, to walnij się w łeb, kurwa. Tak możemy się walić, gdzie chcesz. Wspomniał taki pamiętny live, jak siedział Kruszwil z kamerzystą. Kamerzysta coś tam krzyczał, że jestem nikim. To nie wiem, skąd on to akurat sobie wziął, ale rzucił tam, nie wiem, chyba kwotę czterdzieści.